Ujęło mnie to, jak Roman Brandstaetter interpretuje przeczytane teksty, pisząc własne do nich dopowiedzenia, niezwykle inspirujące i pomagające mi wgłębiać się w te partie dawnych opowieści, które bez Romana Brandstaettera byłyby dla mnie być może niedostępne. Oto jeden z tych przykładów, który przylgnął do mnie od chwili, gdy tylko przeczytałem owych kilkanaście zdań. Oto Piłat, który próbuje uwolnić Chrystusa, daje Żydom możliwość wyboru. Chrystus albo jeden z buntowników, wtedy właśnie uwięzionych, Barabasz. Tłum wybrał Barabasza. Chrystus skazany został na śmierć. Tę poruszającą historię Roman Brandstaetter głęboko przemyślał, przemedytował i spróbował zobaczyć to, czego nie znajdziemy w Ewangelii, a mianowicie Barabasza po uwolnieniu. Napisał tak. Barabas całował poły płaszczy swoich dobroczyńców i dziękował im za ocalenie. Mężowie Sanhedrynu patrzyli na niego ze zdumieniem, gdyż nie wiedzieli, za co im dziękuje. Ci natomiast, którzy w tłumie najgłośniej wykrzykiwali jego imię, teraz, gdy ze łzami w oczach wyrażał im swoją wdzięczność, odsuwali się od niego, jak od natrętnego żebraka.
Nikt nie zwracał na niego uwagi. Nikt mu nie zaofiarował dachu nad głową, nikt go nie zaprosił na ucztę świąteczną. Dlaczego domagali się mojego uwolnienia? Pytał w duchu Barabasz, idąc wyludnionymi ulicami Jerozolimy. Czy tej nocy będzie spał na ulicy? Czy uśnie z pustym żołądkiem pod gnojną bramą? A jeszcze przed kilkoma godzinami tłumy krzyczały przed pałacem prokuratora: wypuść Barabasa! Wypuść Barabasa! Wypuść Barabasa! Tak rozmyślając, powlókł się na Golgotę. Księżyc w pełni stał nad wzgórzem, jak strażnik na murach miasta. I usiadłszy na przydrożnym kamieniu, patrzył na pusty krzyż, na świętujące miasto i łykał łzy. Albowiem nie mógł zrozumieć, po co ludziom potrzebne było jego ocalenie. Ta wyjątkowa umiejętność wnikania w losy bohaterów ksiąg, gdy one już o nich milczały, to pewne memento, to zaproszenie, byśmy czujnie czytali, uważnie czytali, byśmy czytali po prostu we własnym sercu, z zamkniętymi oczami, zasypiając, budząc się, stawiając następny krok w życiu.